Nie, nie poznałem go osobiście. Natomiast pamiętam, że byłem w drugiej klasie liceum i jakoś dotarła do mnie ta informacja, że umarł taki słynny kapelan spod Monte Cassino. Natomiast mogę się jeszcze podzielić taką ciekawostką, że ten ojciec Adam Studziński tak chodzi za mną od, można powiedzieć w cudzysłowie, od, od kilkunastu lat, dlatego ponieważ w dwa tysiące dwunastym roku, gdy byłem po pierwszym roku studiów, byłem tutaj w klasztorze krakowskim na wykopaliskach archeologicznych. I pamiętam, że poproszono nas, żeby w czasie przerwy pomóc w przeniesieniu jakichś pudeł z krypty pod refektarzem. Co się okazało, że to była spuścizna ojca Adama Studzińskiego, która była tam przechowana. Prawda, oryginalne takie mini albumy na negatywy. I to są z czasów wojny, gdyż mamy własność ksiądz Studziński, kapitan. Adriatyk, łazik sanitarny, okolice Bolonii, Loreto, biskup polowy Wojska Polskiego Józef Gawlina, no i Monte Cassino. On dokumentuje właściwie całe swoje wojenne losy. I co ważne, ojca Adama Studzińskiego nie interesują tylko losy polskich żołnierzy. Również interesuje go wszystko, co dookoła, czyli życie codzienne, uliczny handel, zwierzęta, samoloty przelatujące na niebie. Tutaj mamy już kartony z negatywami fotograficznymi ojca Adama Studzińskiego po konserwacji. No i w tych pudełkach mamy mniejsze pudełeczka. Digitalizacja to jest właśnie najlepsze rozwiązanie na to, żeby już nie korzystać z tych materiałów in situ.
Mhm, jest. Na tej fotografii, prawda, tutaj wygląda, jakby miał czarną sutannę, ponieważ to jest negatyw, a nie pozytyw. Dominikanie mają, mają biały habit, więc na negatywie jest czarny. Po lewej jest ojciec Adam Studziński, natomiast tutaj po środku widać Stanisława Ligonia. Są tutaj też inni kapelani wojskowi, którzy pozują na tle Bazyliki Świętego Szczepana w Jerozolimie. I widzimy ojciec Adam Studziński, bardzo jeszcze młody, z tonsurą na głowie. I mamy też innych kapelanów, ale przede wszystkim Stanisława Ligonia, wybitnego artystę, radiowca związanego ze Śląskiem, obecnego patrona Polskiego Radia w Katowicach, który korespondował z ojcem Adamem Studzińskim. Tak, osiem, osiem, trzy. Kolejna fotografia, która nas tutaj interesuje bardzo, przedstawia Stanisława Ligonia. No właśnie, mamy go w swoim pokoju w klasztorze Świętego Szczepana w Jerozolimie, gdzie uchodźcy polscy mieszkali, wynajmowali tam pokoje bardzo wybitnym artystom. I tutaj też widzimy wycieczkę po Jerozolimie, kopuła na skale, słynne muzułmańskie sanktuarium. I pan Ligoń właśnie tutaj sobie pozuje na tle Starej Jerozolimy. I jest też przed bramą damasceńską od strony Starego Miasta. Widzimy życie codzienne. Czyli ojciec Adam podąża za nim i fotografuje w różnych miejscach. O, niesamowite. O ile mnie wzrok nie myli, to Stanisław Ligoń założył strój miejscowy, strój arabski. Poznaję go po brodzie. <laughs> Dopiero teraz to zauważyłem. Miałem wrażenie, że to po prostu inni uczestnicy tej przechadzki zrobili sobie zdjęcie z jakimś mieszkańcem Jerozolimy. A to się okazuje, że Stanisław Ligoń. Teraz, po prostu teraz to zauważyłem. <laughs> Właśnie jest taka fotografia. Momencik, pokażę. Ja nie wiem, co oni robią, ale mi się wydaje, że oni jakieś kulki, kule grają. To są bracia, ojcowie z, z Jerozolimy i tu jakieś kule są. Nie wiem, czy oni grali w coś? Jest jakaś gra, że się rzuca kule? Nie wiem.
Musiałbym zapytać. Ale Dominikanie jeszcze w tym, y, można powiedzieć, stroju z jednej strony w habicie typowym dla, dla zakonu y, przed Soborem Watykańskim drugim, ale też, co widzimy, ojcowie jeszcze z tonsurami. Niektórzy mają te charakterystyczne y, nakrycia głowy, które, jak mówił ojciec Paweł Trzopek, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku były w użyciu. Widzimy nawet <laughs> białe skarpetki, bo oczywiście do białego habitu białe skarpetki. To muszę pokazać, bo to jest genialne. Co prawda to jeszcze nie jest sam Studziński, ale widzimy, o fajnie, są numerki. Widzimy wypoczy- wypoczynek żołnierzy Iraku, mianowicie kąpiel w jakimś zbiorniku wodnym w rzece albo w jeziorze, raczej w jeziorze. No i wszyscy sobie zrobili pamiątkowe zdjęcia, gdy stoją na skałach nad wodą. Wspaniała rzecz. Ta, no i ta. Wygłupiają się.
Cieszę się, że go jeszcze pamiętam. <laughs> Pamiętam go bardzo dobrze, ponieważ przyjechałem tutaj, byłem jako, mieszkałem jako student jeszcze pod koniec lat osiemdziesiątych, student dominikański, to on przeprowadzał prace konserwatorskie, prace archeologiczne, też odkrywkowe. Negatywy ojca Studzińskiego dokumentują te prace, pokazują te miejsca, które były jeszcze przed konserwacją. Znajdujemy się teraz w krypcie klasztoru Dominikanów w Krakowie. To miejsce zostało wyremontowane, odrestaurowane, można powiedzieć, przez ojca Adama Studzińskiego i znajduje się na jego też fotografiach. Jest to bardzo ważne miejsce, bo jest to jedna z najstarszych pomieszczeń tego klasztoru. Był niesłychanie zapracowany, on był całkowicie pochłonięty tymi pracami, on tym żył. Potrafił zainteresować. Nas też próbował zainteresować, chociaż nie wiem, czy zawsze mu się to udawało. Czasem troszkę z żartem i humorem podchodziliśmy do tych jego prac. Tak, jest takie zdjęcie. <laughs> Ono przedstawia dwóch braci, którzy, dwóch braci współpracowników, jeszcze konwersów dawniej, bo byli ubrani w strój z, z czarnym szkaplerzem, którego już nie noszą teraz bracia. Oni stali na jakichś dwóch kamieniach i się wygłupiali.
Chcemy opublikować przynajmniej siedemdziesiąt pięć procent z tych ponad dwudziestu tysięcy fotografii i wtedy każdy będzie mógł je spokojnie oglądać. One będą dostępne w portalu Szukaj w archiwach.